Pokój w krainie Andor nigdy nie trwał dłużej niż kilka lat. Zamek Rietburg jest ostatnią ostoją ludzkości. Nie może zostać zdobyty. Król Brandur wysłał swojego syna z zadaniem zwołania najmężniejszych bohaterów ze wszystkich zakątków krainy. Natarcie potworów wkrótce się rozpocznie. Wybierz swojego bohatera i stań w obronie krainy Andor. Wspaniała historia opowiedziana w pięciu fantastycznych legendach. Legendy Krainy Andor.